Cisza w biurze Kulesza Holdings była gęsta i ciężka, jak niewypowiedziana groźba. Każdy stukot klawiatury, każdy dzwonek telefonu brzmiał nienaturalnie głośno w panującej atmosferze napięcia. Ewa znała tę ciszę aż za dobrze. Była to cisza poprzedzająca burzę, cisza, która siadała na ramionach pracowników i szeptała o niepewności, o zbliżających się zwolnieniach, o końcu pewnej ery. Od tygodni firma chwiała się na krawędzi katastrofy, a odpowiedzialność za to spoczywała na jednym, kluczowym projekcie o nazwie InnovateX. Miał być koronnym klejnotem w imperium Adriana Kuleszy, a stał się kamieniem młyńskim ciągnącym wszystkich na dno. Ewa, pracując jako osobista asystentka prezesa, znajdowała się w samym oku cyklonu. Każdego dnia sortowała raporty pełne czerwonych liczb, organizowała spotkania kryzysowe, które kończyły się krzykami i wzajemnymi oskarżeniami, i parzyła kawę dla ludzi, których twarze z dnia na dzień stawały się coraz bardziej szare i zmęczone. Sama pozostawała niewidzialna, poruszając się po korytarzach jak duch. Była cicha, skrupulatna i perfekcyjnie zorganizowana. Nikt nie zwracał na nią uwagi, co jej w pełni odpowiadało. Tłum ją przerażał, a bycie w centrum uwagi było jej największym koszmarem. Uciekła w tę anonimową rolę po tym, jak jej własny, ambitny startup upadł z hukiem kilka lat wcześniej, pociągając za sobą jej oszczędności, reputację i wiarę w siebie. Tamta porażka nauczyła ją bolesnej lekcji. Nigdy więcej nie wychylać się, nigdy więcej nie brać na siebie odpowiedzialności. Bycie cieniem było bezpieczne. Adrian Kulesza był jej całkowitym przeciwieństwem. Był burzą, hałasem i arogancją ubraną w garnitur za dziesięć tysięcy. Uważał się za wizjonera, nieomylnego geniusza biznesu, a projekt InnovateX miał być tego ostatecznym dowodem. Kiedy sprawy zaczęły iść źle, jego arogancja zamieniła się w tyranię. Nie słuchał rad, ignorował ostrzeżenia analityków i obwiniał wszystkich dookoła za problemy, które sam stworzył swoim uporem i brakiem dalekowzroczności. Dla niego liczby w raportach nie były odzwierciedleniem rzeczywistości, a jedynie irytującą przeszkodą, którą można było pokonać siłą woli. Pewnego popołudnia, gdy Ewa porządkowała dokumenty na biurku prezesa przed kolejnym nerwowym spotkaniem zarządu, jej wzrok padł na otwarty plik z analizą finansową projektu. Coś w kolumnach liczb nie dawało jej spokoju. Wyglądało to na drobny błąd w obliczeniach, może literówkę w formule arkusza kalkulacyjnego, ale Ewa, z jej niemal fotograficzną pamięcią do danych, poczuła ukłucie niepokoju. Pamiętała podobny błąd ze swojej przeszłości. Błąd, który na początku wydawał się nieistotny, a który później wywołał efekt domina, prowadząc do upadku jej firmy. Serce zabiło jej mocniej. Wiedziała, że powinna to zignorować. To nie jej sprawa. Jest tylko asystentką.
Ma parzyć kawę, odbierać telefony i milczeć. Ale obraz zapłakanej twarzy pani Heleny, księgowej bliskiej emerytury, która tydzień wcześniej zwierzyła jej się, że całe jej oszczędności emerytalne są zainwestowane w akcje firmy, nie pozwalał jej odwrócić wzroku. Dla Kuleszy upadek firmy byłby plamą na honorze, stratą pieniędzy, ale nie końcem świata. Dla pani Heleny i setek innych pracowników byłby to koniec wszystkiego. Tego wieczoru, gdy wysokie biurowce Warszawy zapłonęły tysiącami świateł, a korytarze Kulesza Holdings opustoszały, Ewa została. Wszechobecna cisza nie była już groźna, ale dawała jej poczucie bezpieczeństwa. Z drżącymi rękami zalogowała się do systemu, używając tymczasowych uprawnień dostępu, które Kulesza kazał jej sobie załatwić kilka dni wcześniej, bo zapomniał własnego hasła. To było naruszenie wszelkich zasad, ale musiała się upewnić. Godzinami przeglądała surowe dane, arkusze kalkulacyjne, prognozy i raporty logistyczne. To, co odkryła, zmroziło jej krew w żyłach. To nie był drobny błąd. To była fundamentalna, katastrofalna pomyłka w samym sercu modelu biznesowego projektu InnovateX. Błędnie oszacowano koszty łańcucha dostaw, zignorowano kluczowe zmienne rynkowe i oparto całą strategię na optymistycznych założeniach, które nie miały żadnego pokrycia w rzeczywistości. Projekt nie tylko był nierentowny, on aktywnie przepalał pieniądze firmy w tempie, które w ciągu trzech miesięcy doprowadziłoby do całkowitego bankructwa. Ewa poczuła, jak ogarnia ją panika. Jej dawne demony powróciły. Znowu stała nad przepaścią, widząc nadchodzącą katastrofę, której nikt inny nie dostrzegał. Instynkt kazał jej uciekać. Wymazać historię przeglądarki, wyłączyć komputer i zapomnieć o wszystkim. Ale wtedy znów zobaczyła twarz pani Heleny. Zobaczyła twarze młodych stażystów, pełnych nadziei i menedżerów w średnim wieku z kredytami hipotecznymi do spłacenia. Nie mogła. Po prostu nie mogła ich tak zostawić. Przez resztę nocy, napędzana czarną kawą i rosnącym poczuciem odpowiedzialności, Ewa pracowała. Nie tylko analizowała problem, ale szukała rozwiązania. Kopała głębiej, wykorzystując całą swoją wiedzę i doświadczenie, które tak starannie ukrywała przez ostatnie lata. Tworzyła nowe modele, przeliczała koszty, szukała alternatywnych dostawców i opracowywała zupełnie nową strategię. To było jak obudzenie uśpionej części jej umysłu. Palce latały po klawiaturze, a pomysły krystalizowały się w spójny, odważny plan ratunkowy. Nad ranem miała gotową prezentację. Była wyczerpana, ale po raz pierwszy od lat czuła coś więcej niż tylko strach. Czuła cel. Następnego dnia odbywało się kluczowe spotkanie z potencjalnymi inwestorami, którzy mieli dofinansować projekt i dać firmie drugą szansę. Sala konferencyjna na najwyższym piętrze lśniła chromem i szkłem, a widok na panoramę miasta był oszałamiający. Kontrastował on jednak z ponurymi minami zgromadzonych. Adrian Kulesza, blady z napięcia, ale wciąż emanujący fałszywą pewnością siebie, rozpoczynał swoją prezentację.
Mówił o wizji, o przełomowej technologii, o przyszłości. Ewa stała z boku, przy ścianie, trzymając w ręku tablet z notatkami dla szefa. Każde jego słowo było kłamstwem opartym na wadliwych danych. Każdy wykres, który pokazywał, prowadził prosto w przepaść. Gdy Kulesza skończył, jeden z inwestorów, starszy, siwowłosy mężczyzna o przenikliwym spojrzeniu, zadał kilka precyzyjnych pytań dotyczących logistyki i marż. Kulesza zaczął się plątać. Jego pewność siebie pękła, odsłaniając ignorancję i desperację. Zirytowany, rzucił okiem na Ewę, jakby szukał u niej ratunku. Ich spojrzenia spotkały się na ułamek sekundy. W jej oczach nie zobaczył strachu, jakiego się spodziewał, ale zimną determinację. To był ten moment. Teraz albo nigdy. Zanim zdążyła się powstrzymać, zanim strach zdążył ją sparaliżować, Ewa zrobiła krok do przodu. Panie prezesie, z całym szacunkiem, te dane są nieaktualne, powiedziała cichym, ale wyraźnym głosem. W sali zapadła absolutna cisza. Wszyscy odwrócili się w jej stronę, zaskoczeni. Kto to był? Asystentka? Adrian Kulesza poczerwieniał z wściekłości. To było publiczne upokorzenie. Został podważony przez kogoś, kogo ledwo zauważał. Co ty powiedziałaś? Wysyczał, a w jego głosie pobrzmiewała groźba. Powiedziałam, że pańskie założenia są błędne. Cały model finansowy opiera się na pomyłce, która... Nie dał jej dokończyć. Jego furia eksplodowała. Zamknij się. Kim ty jesteś, żeby mnie pouczać? Zwykłą dziewczyną od parzenia kawy. Myślisz, że wiesz lepiej niż cały mój sztab analityków? Ryknął, a jego głos odbił się echem od szklanych ścian. Złapał ze stołu gruby segregator z raportami i rzucił nim w jej stronę. Dokumenty rozsypały się u jej stóp. Jeśli jesteś taka mądra, zrób to sama. Krzyknął, a jego twarz wykrzywił grymas pogardy. Masz minutę, żeby zabrać swoje rzeczy i zniknąć mi z oczu. Jesteś zwolniona. W sali zapadła martwa cisza. Wszyscy wstrzymali oddech, oczekując, że Ewa rozpłacze się i ucieknie. Jej serce waliło jak młot, a w uszach jej szumiało. Stare lęki chwyciły ją za gardło. Ale wtedy, pośród rozsypanych papierów, zobaczyła wykres, który sama przygotowała zeszłej nocy. Wykres pokazujący drogę do ocalenia. Spojrzała na Kuleszę, na jego wściekłą, arogancką twarz, a potem na zaniepokojonych inwestorów. I strach zniknął, zastąpiony przez lodowaty spokój. Nie cofnęła się. Nie spuściła wzroku. Zamiast tego, powoli, metodycznie, schyliła się i podniosła jeden z raportów. Wyprostowała się i spojrzała prosto w oczy Kuleszy. Dobrze, powiedziała, a jej głos, choć wciąż cichy, niósł w sobie nieoczekiwaną siłę i autorytet.
Zrobię to. Zanim ktokolwiek zdążył zareagować, Ewa podeszła do stołu konferencyjnego. Zignorowała osłupiałego Kuleszę, wyjęła z torebki mały pendrive i wpięła go do laptopa podłączonego do projektora. Kilkoma kliknięciami zamknęła prezentację swojego byłego szefa i otworzyła własną. Na ekranie pojawił się prosty, elegancki slajd tytułowy: Projekt InnovateX, strategia ratunkowa. Panie i panowie, zaczęła, zwracając się do inwestorów i członków zarządu, jakby Kulesza w ogóle nie istniał. Firma Kulesza Holdings stoi na krawędzi bankructwa. Nie z powodu wadliwego produktu czy braku potencjału rynkowego, ale z powodu fundamentalnych błędów w planowaniu strategicznym i zarządzaniu finansami. Przez ostatnie dwanaście godzin przeprowadziłam pełny audyt projektu. To, co Państwu teraz pokażę, to nie tylko diagnoza problemu, ale gotowy, szczegółowy plan naprawczy, który pozwoli nie tylko uniknąć katastrofy, ale przekuć ten projekt w prawdziwy sukces. Adrian Kulesza stał jak sparaliżowany. Chciał coś powiedzieć, krzyknąć, wezwać ochronę, ale z jego ust nie wydobył się żaden dźwięk. Był świadkiem czegoś niemożliwego. Cicha, nieśmiała asystentka, którą traktował jak mebel, przejęła kontrolę nad najważniejszym spotkaniem w historii jego firmy i mówiła z pewnością siebie i znawstwem, jakiego nie słyszał u żadnego ze swoich dyrektorów. Przez następne pół godziny Ewa mówiła. Bez zająknięcia, bez patrzenia w notatki, przedstawiała swoją analizę. Używała precyzyjnego języka, żonglowała danymi finansowymi, wskaźnikami rynkowymi i szczegółami logistycznymi. Krok po kroku, metodycznie, rozkładała na czynniki pierwsze każdy błąd popełniony przez zarząd. Wskazywała na niewykorzystane szanse, na zignorowane ryzyka, na zmarnowany potencjał. Jej prezentacja nie była tylko krytyką, była arcydziełem analitycznego myślenia. Ale nie poprzestała na tym. Po zdiagnozowaniu problemu przeszła do rozwiązania. Na ekranie pojawiały się nowe wykresy, nowe harmonogramy, nowe budżety. Przedstawiła plan renegocjacji umów z dostawcami, który pozwoliłby zaoszczędzić dwadzieścia procent kosztów. Zaproponowała zmianę strategii marketingowej, celując w niszę rynkową, którą wszyscy przeoczyli. Opracowała trzystopniowy plan wdrożenia z jasno określonymi celami i terminami. Ludzie w sali słuchali w całkowitym milczeniu. Ich początkowe zdumienie przerodziło się w fascynację, a potem w podziw. Widzieli przed sobą nie asystentkę, ale prawdziwego lidera. Kogoś, kto nie tylko rozumiał problem w każdym detalu, ale miał odwagę i wizję, by go rozwiązać. Kiedy Ewa skończyła, w sali konferencyjnej na kilka sekund zapanowała absolutna cisza. Nikt nie śmiał się poruszyć. Ewa stała przy stole, oddychając lekko, czując, jak spływa z niej adrenalina. Czekała na wyrok. Pierwszy odezwał się siwowłosy inwestor. Powoli wstał, nie odrywając od niej wzroku. Pani, przepraszam, nie znam pani nazwiska.
Ewa Nowak odpowiedziała. Pani Ewo, kontynuował mężczyzna, a w jego głosie słychać było głęboki szacunek. To była najbardziej błyskotliwa i przekonująca prezentacja biznesowa, jaką widziałem od dwudziestu lat. Jestem pod ogromnym wrażeniem, odwrócił się w stronę Adriana Kuleszy, który skurczył się w sobie, jakby chciał zniknąć. Panie Kulesza, myślę, że pański czas w tej firmie dobiegł końca. Zarząd zbierze się natychmiast, aby omówić warunki pańskiego odejścia. Następnie ponownie zwrócił się do Ewy. A pani, pani Ewo, chciałbym zaproponować stanowisko tymczasowego dyrektora generalnego z pełnymi uprawnieniami do wdrożenia tego planu. Oczywiście, z odpowiednim wynagrodzeniem i pakietem akcji. Czy przyjmuje pani tę ofertę? Ewa poczuła, jak w oczach zbierają jej się łzy. Nie ze smutku, ale z ulgi. Z poczucia, że w końcu, po tych wszystkich latach ukrywania się, umniejszania sobie, odzyskała swój głos. Spojrzała na twarze ludzi w sali, na ich pełne nadziei i podziwu spojrzenia. Skinęła głową. Tak, powiedziała. Przyjmuję. Sześć miesięcy później biura Kulesza Holdings, teraz znanego jako Innovate Solutions, tętniły życiem. Atmosfera strachu i niepewności zniknęła, zastąpiona przez energię kreatywności i współpracy. Ewa, w eleganckiej, ale prostej sukience, przechodziła przez otwartą przestrzeń biurową, witając się z pracownikami po imieniu. Nie zajęła gabinetu prezesa na ostatnim piętrze. Zamiast tego, kazała go przerobić na wspólną strefę relaksu, a sama pracowała przy biurku pośród swoich zespołów. Projekt Innovate X pod jej kierownictwem odniósł spektakularny sukces, przekraczając wszelkie prognozy. Firma nie tylko przetrwała, ale zaczęła dynamicznie się rozwijać. Ewa okazała się liderem, jakiego wszyscy potrzebowali, wymagającym, ale sprawiedliwym, wizjonerskim, ale słuchającym innych. Pewnego popołudnia podeszła do niej pani Helena, trzymając w ręku kawałek tortu. Wszystkiego najlepszego z okazji półrocza, pani prezes, powiedziała z ciepłym uśmiechem. Była spokojna i szczęśliwa, jej emerytura była bezpieczna, a ona sama zdecydowała się zostać w firmie jeszcze przez rok, aby pomóc Ewie. Dziękuję, Heleno. I proszę, mów mi po imieniu, odpowiedziała Ewa, odwzajemniając uśmiech. Spojrzała przez wielkie okno na tętniące życiem miasto. Już nie bała się odpowiedzialności. Nie uciekała przed swoją przeszłością. Porażka, która kiedyś ją złamała, stała się jej największą siłą, dając jej mądrość i pokorę. Krzyk jej byłego szefa, który miał ją zniszczyć, okazał się iskrą, która na nowo rozpaliła jej ogień. Adrian Kulesza chciał ją upokorzyć, a zamiast tego dał jej szansę, by pokazała, kim naprawdę jest. Zostawiła go bez słów, ale co ważniejsze, odnalazła swój własny głos. I tym razem zamierzała go używać, by budować, a nie niszczyć. Po raz pierwszy od bardzo dawna czuła, że jest dokładnie tam, gdzie powinna być.